W obszarze cyfryzacji, nowoczesnych technologii minione 12 miesięcy było bardzo dynamiczne. Mamy po raz pierwszy w historii ministra cyfryzacji w randze wicepremiera, co daje nam niewątpliwie pewien dodatkowy asumpt do podejmowania szerokich działań, czy na polu krajowym w całej administracji, czy na polu międzynarodowym. Na pewno przełoży się to z mojej oceny również na priorytety i zaangażowanie Polski w tych obszarach w czasie naszej nadchodzącej prezydencji w Unii Europejskiej. Także za moment z początkiem stycznia przejmujemy prezydencję i na pewno te tematy technologiczne będą odgrywały kluczową rolę. Ważne elementy, które się pojawiły, to jest zwrócenie uwagi z pozycji ministra cyfryzacji na potrzeby funduszowe, uruchomienie m.in. funduszu wspólnie z BGK, blisko 3 miliardów euro na nowoczesne technologie kierowane do firm, szczególnie do mniejszych i średnich firm, a jest to niewątpliwie nasza bolączka od dłuższego czasu, że właśnie na tym poziomie firm najmniejszych niestety wykorzystanie technologii cały czas jest niskie, co przekłada się na wskaźniki europejskie. Na pewno kontynuacja aplikacji mObywatel, dodatkowe funkcje, aplikacja już przy 20 milionach blisko pobrań, jedna z najpopularniejszych w naszej administracji, dająca nowe możliwości. To są na pewno te elementy, które się wybiły w ostatnich 12 miesiącach. Czego potrzeba? Z pewnością jasnej strategii cyfryzacji państwa, już nie tylko strategii ministerstwa, ale cyfryzacji państwa, stąd rola wicepremiera i pokazanie już horyzontalnie aspektów cyfryzacyjnych dotykających wszystkich obszarów gospodarki, co powinno przełożyć się na coraz dynamiczniej rosnące wyniki kraju i zaangażowanie w nowoczesnych technologiach.